Częstochowianie do Gorzowa jechali z nadziejami, zwłaszcza że w zespole gospodarzy zabraknąć miało kontuzjowanego Szymona Woźniaka. Jak się jednak okazało, szkoleniowcy Stali znaleźli sposób na zastąpienie tego zawodnika i to oni zainkasowali zwycięstwo, pokonując Włókniarz 50-40.
To prawda, byliśmy osłabieni, drużyna była mocno zdeterminowana, a klucz do zwycięstwa okazał się cała drużyna. Praktycznie wszyscy pojechali na miarę swoich możliwości. Wiktor Jasiński, który wskoczył pierwszy raz do składu, zrobił mega robotę, dwa razy przyjechał na 5-1, zrobił dobre punkty. Thompson, Hansen też w jednym biegu, no oczywiście Bartek wiadomo, Waculik, no wszyscy pojechali dobrze, bardzo dobrze i to się złożyło na zwycięstwo z Włókniarzem Częstochowa.
Porażka w Gorzowie oczywiście sezonu 2022 nie kończy. Jest też cały czas szansa na lepszy wynik w Częstochowie i zdobycie punktu bonusowego. Niemniej na pewno żal straconych punktów w meczu, który na pewno był do wygrania.
Uważam, że mecz, który teoretycznie był do wygrania, przegraliśmy. Nie ma tutaj żadnej obrony. Ciężko mówić o usprawiedliwieniu, to jest sport zawodowy. No, można mówić o usprawiedliwieniu, gdzie zawodnicy rzeczywiście czwórka z całej ekipy naszej to byli zawodnicy, którzy gdzieś tam na kółkach wrócili do Gorzowa, przyjechali do Gorzowa <clears throat> ponad 1000 kilometrów, bo i Krsko było, i Węgry, i Szwecja. No ale to są też musimy nad tym wszystkim pracować, bo to się może jeszcze raz zdarzyć i zmęczenie zawodników plus specyficznie przygotowany tor. Ten, kto z Państwa oglądał, widział, że to był tor w zasadzie tylko na starty przygotowany. Spowodował to, że gospodarze jednak wygrali. A jeżeli chodzi o młodego Jasińskiego, ja tutaj nie byłem zbyt zdziwiony, bo ja pamiętam, że on w zeszłym roku już potrafił zachwycać dorobkiem około 10 punktów nieraz na meczach, więc dla mnie jak gdyby zaskoczenie i motywacja tego chłopaka nie było niczym szczególnym. Więc to gratuluję gospodarzom w Gorzowie. Mam nadzieję, że odrobimy to w Częstochowie z nawiązką.